Włączenie tej latarki, także jest masakra. No dobra, tu mamy jakąś amunicję chyba. Latarka na szczęście jeszcze świeci. Co ja z nim robię? Wow, złapałem gościa. Mogę nim rzucić? Nie, nie mogę. Ale można przenosić zwłoki, także i tak jest całkiem pozytywnie. Tu mam jakąś pałkę. Rozwalimy sobie szybę. Mogę przeskoczyć? Niestety. A, ale to są bezpieczniki. Proszę, jak ładnie. Zbliż przewody, ale jej nie stykaj. No i prosta zagadka. O nie, zombie! Ale ja wiem, gdzie są krzesła i gdzie jest ogień, tak więc zaraz go rozwalimy.
Odejdź ode mnie!
A spokojnie. Hops. A odejdź ode mnie i rzucił się na mnie. Genialne. Dobra. Weźmiemy krzesełko. Tam, dadam, dadam, ogień. Dziękuję. Gdzie on jest? O, cześć. Mrugnij, aby oczyścić oczy z krwi. Znaczy nie potrzebuję na razie. Ale dobra rada. Co jeszcze jakiś zombiak? Nie, wszyscy. Nie, to było zbyt proste. Kurczę, właściwie mogłem w nią rzucić tym krzesłem. Dobra. Aha, to jeszcze hasło trzeba tutaj wklepać. Czekajcie, bo te są tylko ubrudzone krwią klawisze. To podejrzewam, że hasło będzie się składało właśnie z nich. Nie? Też nie? Cholera. No dame. O, udało się. Nawet nie wiem, co wpisałem.
Możesz zejść pierwszy i zobaczyć, czy droga jest wolna?
Mogę zejść pierwszy i zobaczyć, czy droga jest wolna. Ty się dobijałaś do tych drzwi.
Moje oczy! Oślepiasz mnie!
Ha, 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 ha.
Idź proszę, tylko spójrz, zaraz zejdę.
Co ona w ogóle mówi? Nie rozumiem tego. Dobra, czekajcie. Mogę tutaj wejść? Tak, mogę wejść. Teraz tak. Jeszcze jeden zombie. To musiał boleć. A to biegniemy szybko po następne krzesło.
Wiele pytań.
Jak przypuszczam, ty mi na nie odpowiesz, frajerze. A w ogóle to kim jesteś?
Dołącz do mnie. Koniec z bólem, koniec ze strachem. Wystarczy, że umrzesz.
Niezły z ciebie negocjator.
Nie zbliżaj się, dziwolągu!
No posuń się, bo nie mogę przejść. O Boże. Ale ona jest wkurzająca. Dobra, bierzemy krzesło. No. Co prawda trochę wszedłem w te płomienie, no ale kto by się tym przejmował? Łap. Ha, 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 ha. No i udało się chyba. Oczy z krwi, no jasne, przetrę je. Powieką, prawda? Mamy przycisk do mrugania w dalszym ciągu. Co i tyle? Żadnego dziękuję, zabiłeś go, wow, jesteś niesamowity, dziubas w ogóle jakiś całusna. Aha, dobra. Nie chcesz ze mną gadać, trudno.
Że już nic gorszego nie czeka nas.
Znowu tu jesteś? Won, bo pianą dostaniesz. Dobra. No, jestem ostrożny, kurwa. No, zamknij się. Dobra. Otwórzmy drzwi. Wow, pierwsze otwarte drzwi, ale kurczę, tak trochę zabugowali to twórcy, bo... Aha, bo otwierałem się jednak nie w naszą stronę, a w dwie strony. Tylko czemu bohater otworzył w tą najmniej taką rozgarniętą część? W siebie. Za pierwszym razem.
Edward, tak się cieszę, że wróciłeś. Zaatakowali nas. Udało mi się zgubić Crowleya i ukryć tutaj. Ale on wróci.
Ale żeś się ukrył? Nie, nikt się nie szczai, że jesteś na środku tego parkingu.
Proszę, nie złociłem, że znowu ujrzę twoją twarz.
Spokojnie, jesteś ranny.
Nie, nie o ciebie chodziło, won.
Znasz go?
Nie, nie sądzę. Ale właściwie ja...
Nie poznaje mnie. Jestem Teofil Paddington. Przykro mi, Edwardzie. Rytuał tak mocno odbił się na twojej psychice, że znaczna część twoich wspomnień została poświęcona. Crowley stoi za tym chaosem. Zmusił mnie, abym odzyskał klejnot.
Teofilu, jeśli mnie znasz, kim do diabła jestem?
Nie ma czasu, aby ci wszystko opowiedzieć. Teraz, kiedy jest wolny, nie pozostało nam nic innego, jak podążać ścieżką światła i powstrzymać go, zanim pochłonie całe miasto.
No pewnie nie mów mu, kim jest w ogóle.
Hej, o starych dobrych czasach możemy pogadać przy piwku, no nie?
Ale musisz no tak, ocalić świat i w ogóle odzyskać klejnot, Boże.
Tu nie jesteśmy bezpieczni.
I co, umarł? Nie, żyje. Wow, i całkiem żwawo się rusza. Tylko po co on tam idzie pod ten samochód? Ona gdzieś tam poszła w piździec. Dobrze, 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 niech idzie. Aha, chyba że ja ich mam gdzieś zawieźć, no ale to zaraz. Ja chcę jeszcze przejrzeć po prostu ten teren tutaj. Gdzie jest moja latarka tak właściwie?
Wow, rozrastamy się w ekwipunku. Latarka, latarka. Tu jest. No przecież. I teraz tak, jak wyjść? Na I. Na I mam latareczkę. Aha, to są chyba jakieś zombie. No dobra, to ja jednak pojadę z wami. O nie, drzwi są zablokowane. No damn, cholera. Jak je teraz otworzyć? Gdzie jest w ogóle moja latarka? No przed chwilą miałem ją jeszcze w dłoni. Ale oświeć ją może. A, gaśnica, no tak. Stara, dobra gaśnica. Idziemy rozwalić szyby. Tak jak właściwie nie mógłby tego zrobić, rozumiecie, łokciem. Byłoby szybciej i sprawniej, no ale dobra. Pyk, wchodzimy. Kluczyki? Wszystko już jest włączone, czy nie bardzo? Czekajcie. A, światła. Dobra, to teraz się zaczyna zabawa. Radio. Radio też by się przydało. O Jezu, zombie mnie atakuje. <laughs> Ciul. <laughs> No i się skończyła nasza podróż. <laughs> Ja wiem, że nie możemy tu zostać, tylko... O cholera. A dlaczego wy wysiadacie z tego samochodu? No wsiadać. Nie, nie, nie chcę gaśnicy. Macie tu pianą. Ach, cholera. Czekajcie, przebiegnę się z nimi kółko. I zaraz po prostu rozpędzimy się samochodem. Tylko muszę obczaić, jak go włączyć. No, tam stacyjka powinna jeszcze gdzieś być na dole. Czekajcie. O, ładnie. Wow. Całkiem dobra ta gaśnica. Wow, dobra. I teraz szybko do samochodu. Da radę? Da radę. Mam nadzieję, że mnie nie wywlecze. To coś jest. Druciki. Tak. Moje ulubione. No cholera! Zamknij się, idź ode mnie. Muszę druciki nareperować. No. Ale one przed chwilą były jeszcze wyjęte. Nie no, to jest bez sensu. Dajcie mi moment, wezmę gaśnicę i ubiję tego zombiaka. O. Nie do auta. No dobra, jak już jesteśmy, to spróbujemy.
Co to miało być?
O Boże, trzymaj się z dala ode mnie!
Dobra, no przebiegniemy się z nim kółko, niech podbiegnie do mnie. Tak, idealnie. Teraz gaśnica. E. I teraz go namierzamy.
Nie zbliżaj się, dziwolągu!
No i pyk, i pięknie. I teraz wchodzimy do auta. No. Może się uda. No co to ma być? Znaczy nie rozumiem trochę idei tego hakowania tutaj. Zmień przewody, zetknij przewody. No i wyjdź, tak? Działało? Nie działało. Co tu się dzieje? Ach, nie rozumiem tego. Dajcie mi moment. Nigdy tak stacyjki nie włączałem, no ale... No, wygląda na to, że chyba działa. O Boże.
Nie możemy tu zostać!
Ja wiem, że nie możemy to Czekajcie, a da się po prostu cofnąć do wcześniejszego checkpointu? Że tak, zapiszemy przy okazji. Załaduj. Czy na pewno chcę załadować stan gry? Dokonane postępy zostaną utracone? No chyba tak. Jeśli to będzie ostatni punkt kontrolny, to będzie ok. No dobra, dużo nie straciliśmy. Także ja tutaj ugaszę ten ogień. Idealnie. Będzie po prostu szybciej, musicie mi to wybaczyć. A tak, wchodzimy, tutaj będzie taka scenka. Oczywiście da się ją przewinąć? Oczywiście nie. Tak więc musicie, nie wiem. Nie będziemy tego oglądać. Przytnę ten materiał.
Zaatakowali nas.
No, tu jest jeszcze jeden chyba zombie. No, ja bym chciał to podpalić. No, baseball chyba się da, tak? Idealnie. No, czemu ty nie możesz tędy przejść? No to biegniemy naokoło. O, opluł mnie krwią. Jaki bydlak. No chodź tu. Pięknie. Teraz następnego.
O Boże, trzymaj się z dala ode mnie!
Dobra. I teraz szybko idziemy uruchomić samochód. Dobra, nic się nie dzieje, cudownie. No nie, chyba biegną następne.
Co do diabła?
Tak chyba nie, czekajcie.
To nie dzieje się naprawdę.
Tak mogę zamienić przewody. O! A W jeszcze trzeba kliknąć. I W, dobra. Dało radę? Dało radę. Pięknie. No i jedziemy, jak ładnie.
Teofilu, słyszysz mnie?
Edwardzie, jedź dalej.
Tylko że model jazdy tymi samochodami jest okropny.
Jazda to morderstwo!
Wiesz, ta droga nie powinna się zawalić.
No dobra. Strasznie rzuca tym samochodem. Czekajcie, chyba w tą stronę. Włącz lub wyłącz światła na F. Nie no, to ja wolę na włączonych jeździć. Bezpiecznie trochę. No i dobra, i tu jest chyba wyjazd, tak? No, jedź, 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 jedź.
Czy musimy nad tym przeskoczyć?
Zobaczymy.
Aha.
Hej!
No, jakie slow motion.
Tak, podoba mi się twój styl.
Ale ja nie chcę...
Gazu!
Nie chcę widoku z oczy na kierownicy. A, bo właśnie trudniej mi się wtedy jeździ. A gra teraz to zmieniła, nie wiedzieć czemu.
Tu jest ich więcej! Rozjedź je!
Znaczy normalnie w grze pokroju, nie wiem, Gran Turismo albo Test Drive Unlimited to wolałbym widok z oczu. Z kokpitu, no ale tutaj nijak się on nie sprawdza.
Chodź, Teo.
Tak w woli ścisłości. No i dobra, i wygląda to, że chyba żeśmy się karnęli. Czekajcie, latarkę sobie włączę. Tu jest krew.
Jak usuniemy te kloce?
Jakie kloce? Znaczy, gdzie oni się podzieli teraz? Już tam są! Przed chwilą stali obok mnie.
Co chodzi z tym parkiem?
Okej, czemu latarki nie mogę włączyć? Co się dzieje z moją latarką? Wyekwipuj zapalniczkę, aby podpalić strugę tego. Benzyna chyba cieknie. Czekajcie. Mam zapalniczkę? Amunicja, pudełko baterii, taśma dwustronna, latarka, spreje. No, nie widzę właściwie żadnej zapalniczki. Może jeszcze nie mamy. Czekajcie, rozejrzę się tutaj po prostu po tym pomieszczeniu. Może znajdę jakąś zapalniczkę. Coś jest. Lewa strona kurtki jest pełna, wyrzuć kilka przedmiotów, aby zwolnić miejsce. Powiem wam to w ten sposób. Ja może uleczę się sprayem albo czymkolwiek innym.
Edwardzie, potrzebujemy samochodu, żeby się stąd wydostać.
Czekaj, jakbym wziął taśmę i połączył ją z czymś takim? Nie, no bez sensu. Ale substancją wybuchową chyba mogę, tak? Aha. To połączyłem na razie ze sobą, nie wiem po co.
Edwardzie, potrzebujemy samochodu, żeby się stąd wydostać.
Czekajcie, bo ja właściwie nie wiem, co ja teraz zrobiłem. MacGyver ze mnie jak skozie życi. Dobra, nieważne. Weźmiemy sobie też jednego spraya. Albo nie, czekajcie, miałem lewą stronę zwolnić kurtki, tak? No to dobra. Kurczę, czy baterię?
Edwardzie, potrzebujemy samochodu, żeby się stąd wydostać.
Baterię w ogóle połączyłbym z latarką, bo mi się chyba skończyła. Tak. Mamy jeszcze 4. No szkoda tego wyrzucać. Pudełko baterii. Aha, bo to jest razem pisane. Tu też właściwie. Dobra. 8, 8, 8. Nie, no to baterii mamy właściwie nadmiar. No to ja z chęcią wypuszczę kilka.
Hej, on jest ranny.
Czy upuszczę.
Czy możesz znaleźć samochód?
Tak, znajdę samochód, cicho bądź. No, jak to upuścić? Cholera. O. Idealnie. Poszło. Teraz weźmiemy sobie latareczkę w dłoń. No i oczywiście wyposażymy się też w zapalniczkę.
Edwardzie, potrzebujemy samochodu, żeby się stąd wydostać.
Okej. Jakim cudem lewa strona kurtki jest pełna? Jak przed chwilą wyrzuciłem to. Damn. Jakim cudem to się znowu pojawiło? Czekajcie. Jest wolna. Dobra, idealnie. I teraz bierzemy. Huh.
Hej, on jest ranny. Czy możesz znaleźć samochód?
I teraz E. Pyk. A, cudownie. Wysadziłem sobie po prostu samochód właściwie na siebie, na sobie. I teraz tak, co z nim jest? Nie, no wydaje mi się, że jest w porządku. Dobra, idziemy dalej. A, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj zbyt wiele zombie. Zapalniczki się raczej chyba nie będą bały. Cudownie, samochód mi wybuchł. Tam jest jeden zombiak, ale na szczęście po nim. A, tam jest jakieś auto. Tylko teraz jak się tutaj przez to przedostać? Czekajcie, mogę wyłączyć tą latarkę? Mogę. Idealnie. I teraz tak. No, chciałbym podnieść tą deskę. Chcę podnieść deskę. Idealnie. Znaczy, no, podniosłem w sumie nie to, co trzeba, no ale okej. Dlaczego nie da się tego rozwalić? Ale kicha. Chyba że trzeba znowu użyć ognia. Ale to w takim bądź razie muszę znaleźć jakieś krzesło czy coś w tym rodzaju.
Znowu paczka amunicji, tudzież baterii. Ale do niczego się to nie przyda. O, jest i krzesło. Idealnie. I teraz tak, trochę ognia bym potrzebował. Nie, zginąłem od tego, nie wierzę. O, Fundame.
Chodź, Teo.
Krzesło. Weźmiemy jakby tak co. Rozejrzyjmy się w tamtych rejonach. To są jakieś deski. Podpalimy je przy okazji. Aha. Znowu korzeń. Idź, korzeniu. A bo zaczniemy przed nim spieprzać zaraz. Tylko te deski musiałyby się nieco przepalić tutaj. No, można już. Idealnie. Tu jest jakiś samochód.
Możecie teraz przyjść. Jest bezpiecznie. Znalazłem taksówkę.
Aha. No tak, znalazłem taksówkę. Tak więc taksi. Czekajcie, włączymy sobie światła. Są włączone, są włączone. O, radyjko, jak miło. Co teraz? Stacyjka i idealnie. Tutaj nie musieliśmy się już bawić z kablami, tak więc jest całkiem pozytywnie. I gdzie w tym momencie powinienem się udać i gdzie przyjechać? <laughs> Tędy chyba się nie da. Czekajcie, teraz dam sobie widok z oczu. Nie za dużo tutaj po prostu widzę. Aha. No, można się jeszcze rozglądać podczas jazdy. Klawo. Tu też nie pojadę nigdzie. A tutaj w lewo? Chyba że przez te szlabany można wyjechać. O. Idealo. I tu w lewo. Tu też w lewo. Dame. Za ostro w te lewo. O, wow. Wyjechaliśmy na miasto. Ale ładnie. Chyba Nowy Jork jest.
Boże, wygląda na to, że hotel jest odcięty.
Znaczy, ale jak odcięty?
Bum. No i autobus stoi w pionie. Czyli korzeń prawdopodobnie zeżre autobus. Albo sieje demole. Bardziej to wygląda jednak tak, że sieje demole.
To epicentrum. Uwolniłem złą wolę, która czekała wieki, aby się zemścić. Od tego cię uwolniłem, Edwardzie. To było w klejnocie.
I chcę go z powrotem, mam rację, Teo? O co chodzi z tym klejnotem?
Też nie wiem, a chciałbym wiedzieć.
Nadchodzi! Do parku! Już!
Okej, rozwaliła mi się szyba. Nie wiedziałem, że to jest też możliwe w tej grze. No, powiem wam, że całkiem niezłe widowisko z tego się robi. <laughs> Świetnie się jedzie przez ten walący się Nowy Jork. Miazga. No dobra, mieliśmy się udać do parku z tego, co było mówione. No ale chyba przejdziemy się trochę dalej. W prawo, w lewo, auto jedzie. Teraz tędy. Pięknie. W lewo bym pojechał, po prawej była przepaść. I teraz gdzie? W lewo. Cholera. Ile tu jest samochodów? Ojej. Teraz gdzie? Tędy chyba. Dobra. W jakiś tam sposób się udało. Teraz gdzie? W prawo. Chodnikiem, cudownie. Przez plac zabaw. Idealnie. Okej. Wow. No, trochę przeginają. Wejdziemy sobie w tą dzielnicę. No i dlaczego nie mogę cholera nic zrobić? Co się stało? Znowu od początku. Dame. Dobra. Tak więc w takim razie przycinam lekko materiał i wrócę do was w momencie, kiedy będę znowu w tamtej uliczce.
Okej, słuchajcie, powoli zbliżam się do miejsca, w którym ostatnio zginęliśmy. Zaraz będę wjeżdżał w tą uliczkę, z tego co pamiętam. Tak więc wznawiamy, zobaczymy, co należy tutaj zrobić. No nie, no jedyny możliwy przejazd wiedzie tędy, no. No i wow, i teraz się udało rozwalić te rusztowania, a wcześniej ni cholery. No powiedzcie mi, o co tutaj chodzi. Teraz gdzie? Chyba tutaj, w tą wystawę. Dobra. Ale karkołomna akcja. Wow. Zmienimy sobie kamerę. Dzięki za zobaczenie materiału. Jeśli Ci się spodobał, to zostaw komcie i like, a jeśli masz czas, sprawdź również poniższe strony i zostaw wpis na moim fanpage'u. Dzięki.